Dzisiejszy filmik to y, krótkie dopracowanie ostatniego filmiku o zabawkach. Chciałam Wam wspomnieć w nim o bardzo ciekawych zabawkach na inteligencję. Y, zaraz Wam pokażę, jakiego rodzaju są to zabawki. Y, po ostatnim filmiku bardzo wiele osób pokazywało mi swoje pomysły na wybiegi, swoje zabawki. Pokazywaliście, jacy jesteście kreatywni i naprawdę można było zobaczyć mnóstwo fajnych przykładów ciekawych aranżacji, gdzie szczury po prostu szalały na tych wybiegach. Bardzo, bardzo fajnie się bawiły. Dlatego dzisiaj w ramach uzupełnienia pokażę Wam, jak jeszcze możecie urozmaicić czas Waszym szczurom i jak zachęcić je do używania głowy. Zabawki na inteligencję to są zabawki, w których y, znajdują się różne skrytki, różne schowki, y, gdzie można wsadzić przysmak i zwierzę, żeby mogło zdobyć ten przysmak, musi y, odblokować ukrytą, ukrytą przestrzeń. Tutaj na przykład mamy parę przesuwnych klapek, mamy też dźwignię, która otwiera nam y, miejsce ze skrytką. Tutaj w przeciwnym kierunku się otwiera, żeby wiadomo nie było tak prosto. Są też takie kołeczki. Nie są aż tak łatwe do, do zrzucenia, dlatego że są dosyć mocno zablokowane. Mają dziurkę, przez którą można wywęszyć przysmak w środku, ale żeby go zdobyć, trzeba to ściągnąć, albo podnieść do góry, albo mocniej pchnąć. I tam w środku są przysmaki. Tak jak widzicie, jest to puste, po to, żeby można było węszyć. Co mniej cierpliwi, <laughs> wiadomo, że, że będą starali się <laughs> stargać taki, taki przysmak, tak, taką nakładkę. U mnie już zabawka jest ruszona zębem czasu, jak widzicie. I teraz tak, te zabawki mają różne poziomy trudności. Moja akurat to jest poziom drugi, widzicie? To jest właśnie ta zabawka. Na filmiku pokażę Wam też poziom pierwszy, jak wygląda, jak się szczury bawią. E, oczywiście zachęcam Was stopniowo do e, podwyższania poprzeczki, kupowania coraz trudniejszych zabawek, żeby szczury musiały wytężać swój umysł. A teraz zapraszam Was do zobaczenia, jak szczury potrafią fajnie korzystać z tych zabawek.
Cuba, que viva Cuba.
Cuba para siempre. Cuba, que viva Cuba. Cuba para siempre. Cuba, Cuba, que viva Cuba. El Malecón, la Habana de la Cuba. Cuba, que viva siempre, que viva siempre Cuba. El Malecón, la Plaza, Santiago, la Casa de la Conga, la Cuba, Cuba. Cuba libre, Cuba libre, Cuba libre, La Habana, Cuba libre, Malecón, Cuba, que viva Cuba. Cuba libre, Cuba libre, que viva, que viva Cuba, Cuba. Celebrando Cuba libre, celebrando Cuba libre, celebrando Cuba libre, celebrando Cuba libre. Cuba, Cuba libre.